Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku gry Lord of the Rings Online, z czego dzisiaj także, jak w poprzednim odcinku, będziemy pomykać sobie po planszach skirmiszowych, a dokładnie dzisiaj zawalczymy w obszarze Battle of the Deep Way. Jest to plansza defensywna, czyli po prostu będziemy bronić naszych pozycji, wspomagając krasnoludy, które tam właśnie będą atakowane. Jest to dosyć prosta plansza, są trzy miejsca, z których będą, będziemy atakowani. Połączymy się od razu. Travel now. Gramy w wersji solo. Tutaj jest bezpośredni atak, nie ma możliwości, tak jak w tej poprzedniej planszy skirmiszowej,
Gori's failed raid upon Zabad Gotha has brought the wrath of the orcs down upon the dwarves.
bronić się w upatrzonych pozycjach.
The encampment at the Deepway faces a terrible onslaught from Mazog's horde.
Dlatego tutaj trzeba trochę inną taktykę przeprowadzić.
Are the Longbeards strong enough to face the challenge?
Co ja robię? Zanim rozpocznę grę, czyli po prostu uruchomię cały proces walki, biegnę sobie właśnie już konkretnie w odpowiednie miejsca. O, przyspieszmy sobie tutaj to bieganie, włączmy sobie wszystkie nasze triadki niezbędne do walki. O, tutaj już przy, przy tych barykadach znajdują się nasze wspomagacze. Otwórzmy sobie od razu jeden z yy, paneli naszych toreb i weźmy sobie już yy, pojedyncze. O, tu jest Banner of Foe jeden, no drugi też możemy, raczej kolorystycznie możemy brać tylko po prostu po jednym z danego rodzaju. Tutaj sobie zabraliśmy już jeden. Po co to robię? Dlatego, że w momencie, kiedy już jest potem atak, musimy się przemieścić z jednego miejsca na drugi. Często po prostu już nie ma czasu na to, żeby się zaopatrywać w poszczególne właśnie te sztandary, które dają różnego rodzaju wsparcie, czy to w ataku, czy, czy w obronie, czy po prostu dodają nam dodatkowego życia. Ok, przylatujemy do trzeciego miejsca. Aha, tu są, tu jest dokładnie to samo. Ok, weźmy sobie jeszcze. No tego nie możemy już. Tak jak mówiłem, że po prostu można zabrać tylko i wyłącznie yy, sztandary, których yy, nie mamy, jeżeli chodzi o kolorystykę. Yy. Właśnie zastanowiło mnie, dlaczego nie ma tutaj niebieskiego, bo też się zdarza.
Przynajmniej tak mi się wydawało, że w, kiedyś jak grywałem, to właśnie było ich więcej. Wzięliśmy sobie naszego herbalistę. Kontynuuję quest. No i w tym momencie rozpoczyna się cała, cała y, zabawa, czyli y, czekamy na y, akcję. Y, na samym początku oczywiście standardowo, jak w tych y, wszystkich y, planszach, jest gadanie. Y, tutaj krasnale. Y, o, i właśnie została pierwsza informacja, że zostaliśmy zaatakowani y, z y, południa. Biegniemy sobie w takim wypadku tutaj. Ustawiamy sobie już właśnie tą planszę. No i, i co robimy? Eksterminacja. Następnie przy pokonaniu pierwszej fali warto, żeby od razu zaznaczyć kolejnych, którzy się tam pojawią. Pierwsza oczywiście fala, raczej pierwsze mobki, które nas atakują, są najsłabsze, bez Lutelana się pokazują. Dlatego po prostu trzeba w tym momencie oho, kolejne potraktować już, yy, można powiedzieć, yy, pułapkami. No i, i kolejna eksterminacja. W pierwszej kolejności, tak jak po prostu w planszy tej wcześniejszej, czyli Siege of Gondamon, kładę, znaczy próbuję robić eksterminację tych najsłabszych mobków, dlatego że, że mają najmniej życia, co spowoduje też, że no nie będą nas po prostu okładać bezpotrzebnie, bez potrzeby. Czekamy na kolejną. No, potraktujmy ich też od razu. Jeżeli tylko możemy wykorzystywać ataki obszarowe, to po prostu róbmy to. No, szybciej jesteśmy w stanie położyć większą grupę, zwłaszcza że przy tej, tym poziomie postaci, który mam i, i szybkości regeneracji, raczej odnawiania się po prostu skillu. O, centralny kamp. Trzeba po prostu wrócić i pomóc w tym momencie w, tutaj na samym środku. Trzeba czytać te napisy, bo żeby się nie okazało, że nagle Brogur nam padnie przez naszą, naszą nieuwagę. Wróćmy sobie. No i oczywiście znowu obszarówki. Czym więcej obszarówek, tym lepiej. O, no właśnie tak. Zacząłem walczyć już z Lutelanem, a inne mopki zaczęły mnie po prostu porządnie gryźć. No, trzeba tutaj zrobić inną taktykę. Całe szczęście, że mamy naszego herbalistę. Tak samo Brogur nas tutaj poratuje życiem. No i zdobyliśmy dwadzieścia jeden marków. No i czekamy na dalsze wydarzenia. W większości przypadków jest tak, że są dwie, ewentualnie trzy, trzy fale w jednym miejscu, więc, więc możliwe, że znowu albo będą atakować ze środka, albo po prostu w tym momencie będzie atak z bocznych miejsc. Ta plansza jest dosyć szybka, nawet chyba... O, wracamy z powrotem do tego samego miejsca. O, czego nie zrobiłem? Właśnie nie, tutaj powinienem od razu zabrać ten sztandar do, do wsparcia. A w taki sposób tutaj będę musiał o, dopiero go wziąć i dopiero go użyć. No ale jak widać dajemy radę. Znowu strzelamy obszarowymi. No jak widzicie po prostu na Huntera, no Hunter jest bardzo, bardzo mocną postacią, zwłaszcza jeżeli po prostu sobie nasz sprzęt, łuki aktualizujemy cały czas na okrągło, no to okazuje się, że jest to jedna z mocniejszych postaci. O, już sobie tam zablokujemy ich. No i obszarowo możemy dokonać jeszcze dodatkowej rzezi. Zmienimy sobie na znowu obszarówką. Zmieniam sobie tabulatorem postaci, które namierzam do ataku, czyli po prostu tutaj w tym momencie te, te, te słabsze mopki w pierwszej kolejności, a dopiero potem właśnie, właśnie tych mini-bossów, który, którzy, którzy też atakują całą, całą, z całą gromadą. Można też od czasu do czasu sobie postawić ognisko. No, w momencie, kiedy nie jesteśmy atakowani, szybko nam doładuje dodatkowego życia.
Ach, warto czas, też po prostu no, doładować sobie y, życie y, albo, albo y, dopakować swoją postać tymi wszystkimi y, dodatkami. No, będzie to w tym momencie trochę łatwiejsza gra. A tutaj już jest atak. No ale my sobie wcześniej coś podjemy. No, jak widzicie, tutaj nasz Brogur nie jest już taki silny, zwłaszcza jeżeli jest atakowany przez większą ilość mobków. No, musimy go tam wesprzeć. No, ale raczej też nie powinno być większego problemu. No i teraz obszarowymi. Ohoho, się dzieje. Połóżmy tam to wszystko. Ja się trochę powinien doładować sam życie. piętnaście marków zdobytych. Druga fala została odgoniona. Weźmy sobie tutaj od razu tą, tą, ten sztandar zabierzmy. No i czekamy na kolejne wydarzenia, no bo teraz mamy... O, doładujmy sobie jeszcze życie w postaci chlebka. No i trzecia. No jak widzicie, nasz herbalist także wspomaga. O, i w tym momencie możemy na tą barykadę yy, północną udać się. Tutaj jeszcze nie byliśmy. O właśnie, jesteśmy. Weźmy sobie tutaj tą czerwoną flagę. No, odpalimy sobie ją. Tam sobie odpalimy. Dlaczego wziąłem, odpaliłem tą drugą, a nie tą czerwoną, którą przed chwilą wziąłem? Dlatego, że jest do zabrania jeszcze kolejna. O, dobrze, weźmy sobie teraz słabszą postać do zaatakowania. No i teraz Utelana. No i będę po prostu mógł sobie tutaj tą flagę znowu zabrać. O, jeszcze tam gdzieś jeden jakiś został. Strzela z daleka. No, trzeba go położyć szybciutko.
No i Lutelan. Dodatkowo dwadzieścia dwa marki, medaliony. No i atakujemy i podo-, podobnie jak wcześniej sobie zblokujemy wszystkie mapki, które nas atakują. Obszarowo, jeżeli się tylko da, próbujemy je wykończyć. Jeszcze raz obszarówka. I znowu obszarówka. I znowu obszarówka. I znowu obszarówka. I sobie zabieramy baner. O, dodatkowo dostaliśmy tutaj możliwość użycia banera defensywnego, który będzie nam dokładał życie. No tutaj nie będzie nam on na tyle potrzebny. Przynajmniej nie przy tych mopkach. Czekamy na kolejną informację. Central Camp, wracamy. No i jak zresztą możecie zobaczyć, no jest to dosyć, dosyć yy, prosta plansza dla Huntera. Mimo że Hunter niby walczy z dystansu, ale postać ta yy, no, chyba jest jedną z najmocniejszych, według mnie przynajmniej, yy, w tej, w tej grze. Yy, I o, weźmy sobie tutaj, rzućmy tego banera, ten baner. On będzie nas tutaj w tym momencie dodatkowo chronił. A przynajmniej powinien. No a teraz wykończamy już tylko Lutolana na szybciutko. Jeżeli oczywiście jest taka możliwość, żeby go <laughs> szybko wykończyć. I jedenaście marków zdobytych w dosyć prosty sposób. Trzecia fala została odgoniona. Czekamy na kolejne wydarzenia, czyli po prostu będziemy tutaj w głównej mierze w centralnym holu walczyć z kolejnymi hordami.
O, jednak jeszcze w Nord. Postawmy sobie... O, nie będziemy stawiać tym razem niczego. Kolejna grupa zaraz się pojawi. O, właśnie. I znowu potraktujemy ich blokadą, a następnie znowu obszarówkami. No, nawet nie zdążyli dobiec. I zmiękczamy. Zmiękczamy. Najważniejsze jest, żeby po prostu wszystkie postaci, które nas atakują, zmiękczyć zawczasu. I centralny kamp. Tutaj sobie wrzucimy w tym momencie dodatkowo flagę, która będzie nas wspierać. I obszarówki. Właśnie użycie tego yy, F O E, yy, tej flagi powoduje, że nasze skille dosyć szybko się yy, regenerują. No zresztą nie tylko z tego powodu, ale yy, zasadniczo dosyć, dosyć szybko jesteśmy... O, i znowu osiem mark wpadło. Szybko nasze, nasze skille się yy, regenerują, co powoduje, że możemy po prostu obszarowymi yy, obszarówkami dosyć, dosyć mocno operować i no, przeważać szale zwycięstwa na naszą stronę. Kolejny atak na centralny kamp. Tak naprawdę nie ma co się wyrywać do przodu. No, można po prostu zostawić Brogura, żeby on po prostu w pierwszej kolejności atakował. Ale z drugiej strony, no, jak widzicie, te, te mopki, mimo że każdy z nich ma level siedemdziesiąt dziewięć, no nie, nie, nie stanowią jakiegoś wielkiego wyzwania. Można je śmiało po prostu yy, kłaść. Od razu, bezpośrednio, nie starając się, aby po prostu ten Brogur ściągnął na siebie ich pierwszy, pierwszy atak. Aha, co było? No tu jest atak, dobrze. Nie przeczytałem informacji, gdzie będzie atak, ale jest centralny. Ponownie obszarówka i wygniatamy ostatniego. Ważno, właśnie warto używać tych wszystkich banerów, bo one bardzo, bardzo dobrze nas wspierają, wspomagają. Jeżeli ten Brogur cały, który tutaj, którego trzeba chronić przede wszystkim, walczy z jednym jakimś mobkiem, można po prostu go zostawić. On jest na tyle mocny, na tyle silny, że jeden mopek nie jest w stanie mu zrobić większej krzywdy. Nawet wytrzymuje dosyć długo walkę z dwoma mopkami. Ale y, trzeba cza- cały czas na to zważać. Zresztą tutaj piszę, że Brogur must y, survive, czyli w pierwszej kolejności y, jego trzeba chronić y, przed, przed atakami. O, tutaj oczywiście znowu się zakołapociłem i zamiast, zamiast atakować słabsze postacie, to zacząłem walczyć z Lutelanem, co nie jest dobrym pomysłem na samym początku. Tak, jak mówiłem wcześniej, tabulatorem zmieniam postaci, które, z którymi walczę. I oczywiście obszarówki, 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 jeszcze raz obszarówki.
Pozwoliłem sobie teraz na dłuższą <laughs> chwilę nie do, doładowywania życia. O, i właśnie w tym momencie rozpoczyna się ostatnia batalia, ostatni, ostatnia postać, z którą będziemy walczyć, a na tą postać użyjemy sobie właśnie tego baneru. Postać, która będzie nas atakowała, ma dwadzieścia siedem tysięcy życia. No już ma coraz mniej tego życia. O, rzuca ona różnego rodzaju też yy, skille, czy, czy różnego rodzaju przeszkadzajki. No, trzeba po prostu wtedy z tego zejść. <clears throat> Wtedy z tego schodzimy, no i w obszarze obok dokonujemy eksterminacji. Dziękujemy, pięćdziesiąt medalionów, dwadzieścia siedem medalionów, marki i cuda na patyku, które po prostu dostaliśmy, czyli dodatkowo otrzymaliśmy jeszcze tier trzy box. Co za tym idzie, zakończyliśmy grę w, w planszy skirmiszowej Deep Way, Battle of Deep Way, Travel Now. Wracamy do miejsca, z którego żeśmy wyruszyli. Możemy ponownie po prostu do tej planszy sobie wejść i ponownie dosyć szybko y, tą planszę przejść. To by było wszystko, jeżeli chodzi o y, tą planszę skirmishową. Y, jest ona właśnie w instancjach y, w Battle of Deep Way y, jako, jako skirmisze defensywne. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten odcinek. Zapraszam na kolejne już wkrótce. No, w momencie, kiedy będę miał czas, to będę kręcił tych filmów więcej. No to tymczasem barem lasem. Na razie.